Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Ziemniak, a to jest kolejny odcinek, znaczy dokładnie to drugi odcinek gry pod tytułem Symulator Demolki. W tym odcinku, znaczy w poprzednim robiliśmy, no znaczy ja robiłem dwa samouczki, młota pneumatycznego i koparki, nie, to była koparka czy coś w tym stylu. A teraz będę, no, rozwalał ściany w kolejnej, znaczy w pierwszej misji. Bardzo ciekawa misja. Rozwalanie ścian na zaznaczonym, wysprejowanym pewnie X. Ta misja będzie bardzo, bardzo, bardzo nudna. Znaczy odcinek. Ale jeszcze w tym odcinku postaram się kupić młot pneumatyczny i zrobić na niego samouczka. Znaczy, żeby bo tam te samouczki dawają PD czy coś takiego, nie wiem po co to jest. Ale zawsze coś. Bardzo ciekawa gra. No, tu się nic praktycznie nie dzieje, więc ciężko coś tu komentować. Ale wydaje mi się, że coraz szybciej uderzam tym młotem pneumatycznym. Ogólnie to... Ja nie mogę się wysłowić. Grę musiałem jeszcze raz przechodzić te samouczki, co w poprzednim odcinku to jest w ogóle już nowa gra, bo już miałem odcinki, tylko coś dźwięk się na początku nie nagrał, dwa odcinki nawet nagrałem z tego. I musiałem wszystko od początku. Dzisiaj zamiast tego bym nagrał Crysisa 1, pierwszy odcinek, ale niestety nie mogłem zainstalować, bo nagrywarkę pożyczyłem Kazikowi, bo on sobie instaluje Windowsa 7 i nagra... Nieważne, już nic się nie stało. Znaczy nic nie będę mówił więcej. No. To mi się tak zdaje, że mniej więcej będzie raz ten odcinek z tej serii, raz z Crysisa, dopiero jak zainstaluję Crysisa. Ogólnie tak myślałem, żeby jeszcze może trochę tak Skyrima nagrać, na przykład jak coś robię czy coś. Tylko no nie wiem, po pierwsze czy mi pójdzie i czy chcecie oglądać Skyrima. Battlefielda też mam, ale muszę niestety ściągać go jeszcze raz, bo coś, jakiś błąd się popełnił w ogóle. Jak ściągałem, znaczy się, to powinno być... Przy ściąganiu powinienem wkładać drugą płytę, a się jakoś tak zrobiło, że jedną tylko włożyłem i drugiej nie było trzeba, nie wiem, chyba jakiś brak plików był, dlatego pewnie mi się tak zawsze zacinało. Ale na 100% Battlefield by mi nie poszedł z nagrywaniem. Przy moim szybkim komputerze to by było ciężko.
Ogólnie teraz tu mamy czas jeszcze. Jak widzicie, w pierwszym ten pasek w prawym dolnym rogu to jest ile mamy już pieniążków. Drugi to jest ten na szaro, to jest czas i on idzie tak w dół i no i się kurczy, a jak dojdzie, to koniec misji i przegrałem. Ten zielony to jest ile już wykonałem tego, a czerwony to co źle zrobiłem. W sensie takie na przykład, że rozwaliłem, znaczy no rozwaliłem to, co nie powinienem rozwalać. Jak cały dojdzie czerwony, to koniec gry. I tyle. Jeszcze może... Nie, ja za dużo jeszcze innych gier to nie mam. Co ja jeszcze mam? Test Drive'a jeszcze mam. Z tego by można było coś nagrać. Ale to chyba Piotr... Znaczy Flash to będzie chyba nagrywał, bo... Znaczy ogólnie to kierownica coś nie działa. Pożyczyłem od kolegi. I nie wiem, coś przestała działać, przedtem grałem. Teraz jeszcze się okazało, że nie wiem, muszę wszystko od nowa przechodzić, inne nowe samochody, wszystko od nowa. Znaczy nowe samochody zbierać i no ogólnie dupa. Nie wiem jeszcze jakie mam gry. Tak myślałem, żeby może z jakiejś strategicznej coś nagrać. Znaczy o tym to pewnie Piotrek to bardziej, bo mnie strategiczne nie kręcą. Jeszcze mam Hitmana. O, z Hitmana mógłbym też coś nagrać, ale spokojnie, na początku Crysis, tą grę skończę i mam dużo czasu. Więc kiedyś ten kanał się bardziej rozkręci. Ogólnie to taki mam cienki komputer. Tak za rok, może dwa sobie kupię nowy, bo już z tym to gry żadne nie będą na to chodzić. I nie pytajcie, jaki mam komputer, bo nie wiem sam. Znaczy no, tam mówią, wiedziałem kiedyś tam, ale teraz to nie wiem, już połowa czasu ma, znaczy minęła połowa czasu. O, to co przed chwilą zebrałem to jest, to było jakieś kupa metalu, nie, nie kupa, na pewno nie napisali kupa, ale o, coś, jakiś sąsiad napalił ten, tak, chcę zakończyć misję. Zdobywając doświadczenie będziesz używać dostęp... Dobra, nie wiem. Dobra, mam poziom drugi, no to idziemy kupić młot pneumatyczny, jeszcze zrobimy samouczka w tym odcinku. Aha, jeszcze tu można sprintować shiftem, grafika. O, po pasach ładnie przejdziemy. No już mówiłem w tamtym, no jest ładna i tyle.
Ale ja nie kupowałem, a to automatycznie się zrobiło. Tego nie mogę, aha, bo mam wymagany poziom aha, czwarty, a ja mam dopiero drugi. Rangę mam Aha, karierowicz. Rozumiem, PD do następnego poziomu. Aha, bo to PD to służy do... żeby poziomy zdobywać, rozumiem już. No to dam to ukończone, to ukończone. Aha, dobra. Problem, dobra. Idziemy dalej, to pewnie będzie wycięte. Nieważne. Aha, tu będzie młot pneumatyczny, trzeba użyć. Ale to jest bardzo dziwne, że tu nie trzeba używać młota pneumatycznego, da się. No, jak lewym przyciskiem myszki się naciska. O, ale to jest głośne. Dobra, idziemy do teraz trzeba domek. Jak chcecie, no to czytajcie sobie, zastopujcie, bo mi się tego nie chce czytać, bo to już przechodziłem tą grę. Jak widać, czasami są niedociągnięcia, bo na przykład młot pneumatyczny mi wchodzi w... No, powiedzmy na przykład... No, można zobaczyć, że wchodzi w mur po prostu. Świetnie, dobra. No to chyba na tyle w tym odcinku. No to... Aha, no to trzymajcie się, narka, nie subskrybujcie nas i dawajcie łapki w dół. Cześć, narka.